Cześć, witaj na moim kanale. Dzisiaj nagrywam z pięknego miejsca w Warszawie, z parku. Nie miałem do dyspozycji żadnego biura, mieszkania, więc postanowiłem, że zrobię to na zewnątrz, że większość osób dzisiaj wypoczywa, jest długi weekend. Ja postanowiłem, że nagram dla Ciebie to wideo. I chciałbym opowiedzieć o tym, jak zorganizować event, szkolenie, wydarzenie zupełnie za darmo, za free, w taki sposób, żeby nie używać własnych środków budżetowych. Też kwestia związana także z wynajęciem sali na takie wydarzenie. Więc może zacznę od początku, skąd w ogóle zrodził się taki pomysł na takie wydarzenie. Otóż jakiś miesiąc temu wpadłem na taki pomysł, że fajnie byłoby zorganizować właśnie takie wydarzenie w Warszawie, skupiające osoby zainteresowane tematyką sprzedaży, marketingu, menadżerów, dyrektorów, handlowców, osób, które są zainteresowane taką tematyką, a także studentów, żeby te osoby mogły połączyć się, skontaktować się z przedsiębiorcami, z dyrektorami, z menadżerami sprzedaży, żeby w przeciągu miesiąca, pół roku, może roku nawiązać relacje biznesowe albo otrzymać ofertę pracy. Ale zanim stworzyłem takie wydarzenie, chciałem mieć pewność, że prelegenci, uczestnicy przyjdą na takie wydarzenie. Więc taka konkretna informacja dla Ciebie. Zrobiłem taki, można powiedzieć, test. Napisałem do prelegentów, do swoich znajomych, to osoby znałem, z taką krótką informacją. Słuchaj, wiesz co, wpadł mi taki pomysł do głowy, że dosyć szalony, nigdy tego nie robiłem, nie tworzyłem eventu, wydarzenia. Chciałbym zrobić szkolenie na temat sprzedaży, marketingu. Czy chciałabyś wystąpić na takim wydarzeniu? Po kilku minutach otrzymałem odpowiedź twierdzącą. Więc byłem super zadowolony, miałem prelegenta na swoje wydarzenie, ale jeszcze nie miałem sali, ani uczestników. <clears throat> Może w tym momencie popełniłem błąd, bo mogłem skupić się na sali i chciałem to wynająć zupełnie za darmo, żeby lokal też udostępnił mi takie miejsce, też nie używając środków budżetowych. Nie wiedziałem, czy tak się da, ale postawiłem sobie taką hipotezę. Ale w drugim kroku <clears throat> napisałem taką krótką informację do swoich znajomych. Wybrałem około 20 osób z informacją: hej, słuchajcie, tworzę fajne wydarzenie na temat sprzedaży, marketingu. Gdybym zorganizował takie wydarzenie, to czy przyszedłbyś na taki event? I słuchajcie, z grupy 20 osób zgodziło się około 17 osób, 3 osoby zrezygnowały lub nie odpisały. Więc wiedziałem, że jeżeli mam 17 osób, ja też jestem osobą, która skupia się na statystyce, na badaniach, wiedziałem, że średnio 50 osób nie przyjdzie z różnych przyczyn losowych, więc wiedziałem, że około 8-9 osób będę miał na takim wydarzeniu. Chociaż teraz, sięgając pamięcią, zrobiłbym to troszeczkę w inny sposób. Zrobiłbym tak zwane potwierdzenie. Stworzyłbym taki krótki opis wydarzenia, I prosiłbym moich uczestników o potwierdzenie, o kupienie bezpłatnego biletu. Ale zrobiłem to po raz pierwszy, więc też nie wiedziałem, w jaki sposób to wykorzystać i stworzyć takie wydarzenie, zapraszając takie osoby. Więc wiedziałem, miałem już 8-9 osób pewnych na takie wydarzenie. Jeszcze w międzyczasie na pewnym szkoleniu rozmawiałem z moim kolegą, który ma firmę informatyczną, więc po krótkiej rozmowie stwierdziliśmy, że fajnie byłoby połączyć marketing ze sprzedażą. Więc zmieniłem formułę tego wydarzenia, wystąpiło dwóch prelegentów i w trzecim kroku pozostało mi stworzenie wydarzenia, komunikacji, grafiki. Więc pierwsze podejście związane z grafiką, nie zatrudniłem żadnego grafika, zrobiłem to sam, zupełnie za free. W programie Canva połączyłem w prosty sposób dwa zdjęcia, dałem opis wydarzenia, imiona, nazwiska uczestników, przepraszam, prelegentów i oto cała grafika. Jeżeli chodzi o opis takiego wydarzenia, skupiłem się na dwóch, trzech osobach w branży, w jaki oni sposób tworzą opisy takich eventów, wydarzeń. Pewne narzędzia, modele skopiowałem do siebie, ale też chciałem, żeby taki komunikat trafił do osób podobnych do mnie, które lubią konkretne informacje w punktach, więc w taki sposób zrobiłem opis takiego wydarzenia. Poniżej będzie link do eventu, więc sam możesz sprawdzić, w jaki sposób zrobiłem taki opis i ewentualnie konkretne narzędzia czy też modele możesz skopiować do siebie, jeżeli będziesz chciał właśnie stworzyć takie wydarzenie. Więc jeżeli chodzi o grafikę, opis, te dwie kwestie miałem załatwione. Trzecia kwestia związana była właśnie z wynajęciem sali. Poświęciłem na to kilka godzin. Jest kilka organizacji w Warszawie, które udostępniają takie sale, czy też takie miejsca na takie szkolenia. Porozmawiałem z nimi przez telefon, zadzwoniłem do nich. Musiałem wysłać informację na maila bez odzewu, ale rozmawiałem właśnie ze znajomym, który tworzy właśnie takie wydarzenia. Polecił mi pewien lokal, który udostępnia właśnie takie sale zupełnie za free, za darmo. Więc skontaktowałem się z dyrektorem tego lokalu, przedstawiłem swój pomysł, wysłałem na maila. Po kilku minutach dostałem odpowiedź twierdzącą, że jest super pomysł, jak najbardziej ten lokal udostępni mi to wydarzenie, tą salę. Więc już tak naprawdę miałem wszystko, jeżeli chodzi o ten event, wydarzenie. Miałem uczestników, prelegentów, miałem wynajętą salę, pozostał marketing, czyli komunikacja na Facebooku, Instagramie, LinkedInie. Więc pierwszy krok, pierwsze medium, który działa u mnie najlepiej, był to Facebook.
I zauważyłem, że jeżeli ta platforma świetnie u mnie działa, jeżeli chodzi o moją osobę, brand, skupiłem się na tej platformie i poszedłem głębiej. Napisałem post, opis tego wydarzenia. W pierwszym kroku storytelling opowiadałem, w jaki sposób wpadłem właśnie na pomysł stworzenia eventu, wydarzenia razem z grafiką, zdjęciem. I średnio co 2-3 dni udostępniałem post, w jaki sposób przebiega proces tworzenia takiego wydarzenia, eventu. Informowałem swoich uczestników, ile osób na ten moment jest zapisanych, co dzieje się z wynajęciem sali, czy prelegenci zgodzili się wystąpić i czy na pewno takie wydarzenie będzie miało miejsce 28 października. Więc oprócz Facebooka, Instagrama, LinkedIna nie robiłem osobnych informacji, tylko chciałem, żeby taka informacja, takie info żyło dłużej. Tworząc post na Facebooku, taką samą informację przekazywałem na Instagram, a także na LinkedIn. Czyli jedna informacja z Facebooka żyła o kilka etapów, kroków dalej, ponieważ zrobiłem dystrybucję takiej informacji na kolejne platformy. Teraz patrząc z perspektywy czasu, żałuję, że nie wykorzystałem jeszcze do tego YouTube'a, chociaż nagrałem wywiad z prelegentem, nie zdążyłem zmontować, ale myślę, że przy kolejnym evencie, wydarzeniu na pewno ten materiał zostanie przygotowany. I słuchajcie, wracając już tutaj do sedna sprawy. Wydarzenie odbyło się 28 października w Świetlicy Wolności. Osób zapisanych, wykorzystałem także portal Evenea do sprzedaży biletów. Były to bilety darmowe. Sprzedałem ich około 40 biletów było sprzedanych na takie wydarzenie. Więc znowu, działając zgodnie z statystyką, myślałem, że około 20-15 osób przyjdzie na taki event. Okazało się, że przyszło na to wydarzenie 30 osób. Naprawdę tego się nie spodziewałem. Czekałem na osobę, bo też lokalizacja była w dosyć trudnym miejscu, ale cieszę się, że wszyscy uczestnicy dotarli na miejsce. Więc zliczając po 15-20 minutach po czasie, 30 osób było dostępnych, uczestniczyło właśnie na takim evencie, wydarzeniu, więc dla mnie, jako osoby bez doświadczenia, która robiła to pierwszy raz, to było super. W ogóle nie spodziewałem się, że tyle osób będzie uczestniczyło w takim evencie. Chciałem, żeby to wydarzenie miało charakter taki gościnny. Chciałem, żeby osoby, które przychodzą na moje szkolenie, wydarzenie, poznały także inne osoby, czy też prelegentów, bo też to było moim celem, bo studenci też niekoniecznie byli zainteresowani taką tematyką, Więc w drugim kroku pomyślałem, że fajnie byłoby ich poznać z innymi osobami. Możliwe, że w przyszłości stworzą własne projekty, wydarzenia, eventy, szkolenia, albo po prostu będą ze sobą współpracować, albo właśnie otrzymają ofertę pracy. Więc podsumowując temat, jak zrobić własne wydarzenie, event, szkolenie zupełnie za darmo, nie używając żadnych środków budżetowych, takie rady ode mnie. Słuchaj, zanim stworzysz wydarzenie, event, szkolenie, zrób tak zwany test rynku, czy też walidację takiego pomysłu. Napisz krótką informację do prelegentów, których chcesz zaprosić, z pomysłem, na przykład: słuchaj, hej, wpadłem na świetny pomysł, chciałbym zorganizować event o takiej, takiej tematyce, czy chciałbyś wystąpić? W drugim kroku napisz do takiej swojej grupki znajomych, 15-20 osób z informacją: hej, słuchaj, chciałbym zorganizować fajne szkolenie, wpadniesz? Jeśli dostaniesz pozytywną odpowiedź od uczestników, najlepiej wyślij do nich takie potwierdzenie, zrób krótki opis takiego wydarzenia i niech każdy z tych uczestników to potwierdzi. Trzeci krok, czyli komunikacja na Facebooku. Sprawdź u mnie na stronie, jak ja to zrobiłem. Może akurat któryś krok, któreś narzędzie zmodelujesz, skopiujesz do stworzenia własnego eventu, wydarzenia. Jeżeli masz jakieś pytania związane z tworzeniem wydarzenia, eventu, czy też inne kwestie związane z organizacją, śmiało możesz do mnie napisać prywatną wiadomość na Facebooku, Instagramie, jestem także na LinkedInie i zapraszam Cię na stronę mojego wydarzenia, które jest na Facebooku. Zorganizowałem go 28 października. Sprawdź, w jaki sposób i w jakim odstępie czasu tworzyłem posty, całą komunikację, opis wydarzenia, także grafikę. I mam nadzieję, że pewne rzeczy, opisy, metody będziesz mógł wykorzystać u siebie. Szkoda, że wcześniej nie było takiego materiału, opisu w internecie, bo na pewno z większą łatwością mógłbym stworzyć swój event 28 października w Świetlicy Wolności. Więc jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, chcesz pogadać o organizacji wydarzenia, eventu, śmiało napisz, porozmawiamy, może uda nam się współpracować w zakresie wydarzenia lub także w innym temacie. A ja Tobie też dziękuję za poświęcony czas na to wideo. Był to mój pierwszy materiał. Myślę, że takich wideo będzie więcej. Jeżeli chciałbyś posłuchać właśnie o takiej tematyce, jak zrobić to w lepszy, łatwiejszy, efektywniejszy sposób, nie tylko wydarzenie, to zasubskrybuj ten kanał, łapka w górę i udostępniaj dalej. Dzięki, hej, do zobaczenia, cześć.